O zabranie głosu proszę dowódcę garnizonu Gdańsk, pana podpułkownika Piotra Piątkowskiego.
Na dzisiejszej uroczystości serdecznie witam przedstawiciela wojewody pomorskiego, przedstawiciela marszałka województwa pomorskiego, przedstawicieli Sejmiku Wojewódzkiego, przedstawicieli Urzędu Miasta, przedstawicieli władz samorządowych, dowódców, szefów, komendantów jednostek i instytucji wojskowych, panów oficerów, podoficerów, żołnierzy i pracowników resortu obrony narodowej, funkcjonariuszy służb mundurowych i przedstawicieli Lasów Państwowych, dyrektora Oddziału Okręgowego Narodowego Banku Polskiego w Gdańsku, dyrektora Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku, szanownych kombatantów, weteranów, uczestników wszystkich frontów walk o niepodległość Polski, żołnierzy rezerwy i w stanie spoczynku, przedstawicieli instytucji i stowarzyszeń współpracujących z wojskiem, dyrektorów muzeów oraz gdańskich szkół przybyłych wraz z młodzieżą, mieszkańców Gdańska oraz wszystkich zebranych gości na naszej uroczystości. Dzisiaj, w Dzień Święta Wojska Polskiego, stojąc u stóp pomnika marszałka Józefa Piłsudskiego, po raz kolejny wspominamy tamten czas z wielkim szacunkiem i zadumą. Bitwa na przedpolach Warszawy, potocznie określana mianem cudu nad Wisłą, powstrzymała ofensywę radziecką w kierunku Europy Zachodniej. W walkach Bitwy Warszawskiej poległo około cztery i pół tysiąca żołnierzy. dziesięć tysięcy zaginęło, a dwadzieścia dwa tysiące zostało rannych. Ta krwawa ofiara miała ogromne znaczenie historyczne nie tylko dla Polski, która obroniła swoją niepodległość, ale również dla Europy, zagrożonej wzmocnieniem rewolucji komunistycznej przez zbliżającą się Armię Czerwoną.
W rocznicę zwycięstwa, które zdecydowało o kształcie wschodniej granicy państwa polskiego, pamiętajmy o tych, którzy bohatersko i z największym poświęceniem bronili przedpola stolicy w Osowie, Radzyminie, Modlinie, Nasielsku czy Płocku. Pamiętając o naczelnym wodzu, marszałku Józefie Piłsudskim, głównym autorze tego wielkiego zwycięstwa i twórcy niepodległości naszej ojczyzny, nie zapominajmy o dowódcach, generale Tadeuszu Rozwadowskim, generale Edwardzie Śmigłym Rydzu, generale Władysławie Sikorskim i generale Józefie Hallerze. piętnastego sierpnia to nie tylko święto Wojska Polskiego, to dzień należący do wszystkich Polaków. Data skłaniająca do refleksji nad historią, tradycjami i wartościami, które określają nas jako naród. Wojsko zawsze miało znaczący udział w ich kształtowaniu. Jesteśmy dumni z naszych dokonań. Pamiętajmy o odwadze i poświęceniu uczestników Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i wielu pokoleń, które przedtem i potem walczyły o Polskę, a także budowały jej państwowy byt. To one wyznaczyły standardy, które staramy się dziś osiągać. Możemy powiedzieć, że czynimy to z powodzeniem, bo mimo zmiany uwarunkowań strategicznych wojsko pozostaje filarem bezpieczeństwa państwa i jednocześnie instytucją, która cieszy się niesłabnącym społecznym zaufaniem. Szanowni Państwo, z okazji Święta Wojska Polskiego pragnę także zwrócić się do kombatantów i weteranów, uczestników wszystkich frontów walk o niepodległość Polski, żołnierzy rezerwy i w stanie spoczynku, do reprezentantów instytucji i stowarzyszeń współpracujących z wojskiem. Dziękuję Wam, że przy okazji wszelkich uroczystości patriotyczno-religijnych uczycie młodych, kim jest żołnierz, co znaczy patriotyzm i jak należy traktować miłość do ojczyzny. Nie wol-, niech wolno mi będzie wyrazić żołnierskie pragnienie, aby troska o garnizon Gdańsk była wspólnie kontynuowana. Słowa serdecznych pozdrowień kieruję do wszystkich współtowarzyszy służby, oficerów, podoficerów, żołnierzy i pracowników resortu obrony narodowej garnizonu Gdańsk. Życzę Wam zdrowia i pomyślności w życiu osobistym oraz w codziennej służbie dla Polski, a wszystkim odznaczonym i wyróżnionym serdecznie gratuluję. Dziękuję wszystkim gościom, którzy przybyli i przyjęli zaproszenie, uświetniając swoją obecnością Święto Wojska Polskiego. Każdemu życzę zdrowia, nieustającego szczęścia w życiu osobistym oraz wiele satysfakcji z podejmowanych działań we wspólnej pracy ku chwale Ojczyzny, Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję.
O zabranie głosu proszę kawalera Orderu Virtuti Militari, honorowego prezesa Zarządu Okręgowego Związku Inwalidów Wojennych Rzeczpospolitej Polskiej w Gdańsku oraz honorowego prezesa Koła Gdańsk-Wrzeszcz Okręgu Pomorskiego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, pana komandora w stanie spoczynku Romana Rakowskiego.
Szanowni przedstawiciele władz wojewódzkich, samorządowych, przedsiębiorstw, instytucji i urzędów. Szanowni panie, szanowni panowie, oficerowie, podoficerowie, żołnierze służby stałej i stanie spoczynku, kombatanci Rzeczypospolitej Polskiej, szanowne rodziny i szanowni goście. Dziś przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego, założyciela drugiej Rzeczypospolitej Polskiej, obchodzimy święto Wojska Polskiego w dziewięćdziesiątą dziewiątą rocznicę Bitwy Warszawskiej, zwanej Cudem nad Wisłą. Od początku uzyskania niepodległości przez państwo polskie w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w znakach, nazwach, ceremoniale i wewnętrznej strukturze Wojsko Polskie podkreślało zawsze swój historyczny rodowód, swą tradycję rozumianą jako trwanie państwa, ciągłość istnienia jego, jego zbrojnego narodu sił, wbrew zaborcom, okupantom, nie szczędząc krwi i życia, z honorem, by wypełnić każdy swój obowiązek żołnierski. Kultywowanie tradycji oręża polskiego było jednym z istotnych czynników integrujących armię, umacniało jej więzi z społeczeństwem i z całym narodem. Szczególnie tego przykładem były święta wojskowe uroczyście obchodzone w drugiej Rzeczypospolitej naszej armii Rzecz-, Wojska Polskiego. W okresie drugiej Rzeczypospolitej święto żołnierza obchodzono dla upamiętnienia walk w obronie ojczyzny toczonych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Wybrano dzień piętnastego sierpnia, gdyż w tym roku, w tysiąc dziewięćset dwudziestym, w godzinach nocnych pierwsze oddziały Dywizji Górskiej rozpoczęły forsowanie Wieprza pod Kockiem. Rozpoczęto w ten sposób kontrofensywę, w wyniku której rozbito wojska rosyjskiego frontu zachodniego pod dowództwem Tuchaczewskiego i konnicy Budiennego.
Sytuacja polskich wojsk w ofensywie sowieckiej była zdecydowanie zła, ale bitność żołnierza polskiego, pokładającego ufność w wierze swych ojców, doprowadziła do zwycięskiego rezultatu jedna z osiemnastu największych bitew świata mających wpływ na historię Europy. Dlatego też, a i z uwagi na przypadające święto Panny Marii, zaczęto ten dzień określać jako mianem cudem nad Wisłą. Ale ważnym jest podkreślenie fakt, że to nie cud, a przede wszystkim taktyczne umiejętności generała Rozwadowskiego i Hallera Sikorskiego i strategiczne przewidywania w organizacji sił Józefa Marszałka Józefa Piłsudskiego, a przede wszystkim rozszyfrowanie przez kapitana Jana Kowalewskiego z Biura Szyfrów Rozkazów Tuchaczewskiego dla dowódców armii sowieckiej, co sprawiło, że nastąpiło niewysłowione męstwo żołnierza i doprowadziło do zwycięskiego rezultatu bitwy. Pierwsze dwa lata po pierwszej wojnie światowej wojsko, święto Wojska Polskiego można uznać za wspomnienie wymarszu pierwszej kadrowej, a nie zwycięstwo warszawskie. Rany były zbyt świeże, a stolica otoczona była wieńcem mogił. Dopiero czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku wydany został rozkaz dzienny sto dwadzieścia sześć Ministerstwa Spraw Wojskowych, który rozpoczynał się od słów: w dniu tym wojsko i społeczeństwo czci chwałę oręża polskiego, której usposobieniem i wyrazem jest żołnierz. W rocznicę wiekopomnego rozgromienia nawały bolszewickiej pod Warszawą święci się pamięć poległych w walkach z wiekowym wrogiem całość i niepodległość Polski. Rozkaz sto dwadzieścia sześć dokładnie regulował program święta żołnierza polskiego, który składał się z takich elementów. Przed dzień święta o godzinie dwudziestej odbywał się capstrzyk orkiestr wojskowych ulicami miast. Drugi dzień święta w każdym garnizonie odbywał się przegląd oddziału garnizonu z udziałem różnych wyznań, przedstawicieli władz i nastąpiła defilada garnizonu. Po defiladzie garnizonu przed rozpoczęciem części, części Które były przewidziane na godziny popołudniowe, przy, nastąpił obiad pułku, całego pułku z udziałem władz i rodzin wojskowych. Ciekawe, że przegląd zawsze odbywał się na oczach społeczeństwa i społeczeństwo czuwało nad tym, ażeby uczestniczyć w tej w jak największym stopniu. Uzasadniono, by pokazać, że wojsko jest tarczą i obroną ojczyzny i ma dać dowód tężyzny, gotowości bojowej ducha wojska. Ta część miała charakter oficjalny. Rozkaz regulował także wygląd wojska. Wszystkie garnizony miały się ustawić z sztandarami w ubiorze wyjściowym, ze sprzętem i uzbrojeniem bojowym. Przegląd miał być dokonywać najstarszy stopniem i starszeństwem dowódca wojska. Poza żołnierzami na defiladę zapraszano władze rządowe, samorządowe, duchowieństwo, przedstawicieli lo- lokalnych stowarzyszeń oraz rodziny wojskowe. Ostatnim elementem obchodu był wieczorny apel o godzinie dwudziestej pierwszej w obecności oficera w koszarach. Jego celem było utrwalenie w oddziałach pamięci poległych na polu walki towarzyszy broni, którzy najwięcej odznaczyli się. Ponadto w dniu święta żołnierza ukarani aresztem koszarowym kary aresztu zwykłego i ścisłego nie odbywały się. Święto żołnierza nie zostało nigdy odwołane równorzędnym lub wyższym aktem. Obchodzono uroczyście w okresie drugiej wojny światowej w polskich siłach zbrojnych na Zachodzie i Wojsku Polskim do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. W następnych latach zaniechano jego obchodów i ustanowiono Dzień Wojska Polskiego dwunastego października, upamiętniając w ten sposób chrzest bojowy pierwszej Dywizji Piechoty imieniem Tadeusza Kościuszki. Potem wyjeżdżały poszczególne delegacje do Lenin, pod Lenino, by składać wieńce i zapalić światła. Dla wielu Polaków nie był ten termin akceptowany ze względów politycznych. W środowiskach wojskowych i w kręgach kombatanckich, w tym również na forum Sejmu, wskazywano na potrzebę ustanowienia Dnia Wojska Polskiego w terminie akceptowanym przez siły zbrojne i cały naród. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego Święto Żołnierza Polskiego obchodzono w dniu trzeciego maja w rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja.
trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Sejm ustanowił dzień piętnastego sierpnia Świętem Wojska Polskiego. Zwrócono w ten sposób do przedwojennej tradycji obchodów rocznicy zwycięskiej Bitwy Warszawskiej, stoczonej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Tegoż roku po raz pierwszy w dniu piętnastego sierpnia odbyły się centralne uroczystości z okazji Święta Wojska Polskiego przed grobem nieznanego żołnierza. Do tradycji nawiązują obecnie oficerowie i żołnierze Sił Zbrojnych trzeciej Rzeczypospolitej. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnik Sił Zbrojnych Wojska Polskiego, zarządza defiladę wszystkich rodzajów sił zbrojnych z prezentowaniem nowoczesnego sprzętu, techniki wojskowej oraz często pododdziałów sojuszniczych Armii Układu Północnoatlantyckiego. Również w tym dniu prezydent